Ulicami Warszawy przeszła kolejna parada równości. Była Lewica.
Jak co roku Lewica bierze udział i współorganizuje od piętnastu lat Paradę Równości w Polsce.
Był Rafał, który już teraz po wyborach prezydenckich, jak przegrał, nie musi się wstydzić swoich soroszowych, lewackich, skrajnie lewackich poglądów.
Budujemy razem Warszawę, która jest miastem otwartym.
A ja chciałbym się zwrócić do osób homoseksualnych, do których kierowałem kilka swoich materiałów w tej kampanii wyborczej. Dziękuję wam, tym, którzy zagłosowali na Karola Nawrockiego. Głosowaliście za własnym bezpieczeństwem, bo ci ludzie, którzy wczoraj paradowali w Warszawie, wykorzystując czyjąś orientację seksualną w celach politycznych, nie mówią wam o tym, że głosowanie na Trzaskowskiego, czy na Platformę, czy na Lewicę to głosowanie za masową migracją, czyli islamizacją Polski. A dla was islamizacja Polski oznacza prześladowania. I to, że jesteś osobą homoseksualną, to, że kochasz po prostu kogoś o tej samej płci, ja tego nie zamierzam oceniać, bo moją ocenę tego zapewne znacie. Ale to nie musi determinować twoich poglądów politycznych. Bo co to ma wspólnego? To jest twoja prywatna, osobista sprawa. Z kim śpisz, z kim spędzasz czas. I to zupełnie nie musi wpływać na to, że ty musisz głosować na e, Lewicę, na Trzaskowskiego, na ludzi, którzy po prostu będą i dzisiaj dewastują twoją ojczyznę. To jest kwestia seksualności, to jest ostatnia sprawa, która powinna determinować wybory polityczne. To jest w ogóle kwestia, która nie jest polityczna. Pozdrawiam.